Dzisiejszy temat lekcji to przesuwanie wykresów wzdłuż osi O Y. Na dzisiejszej lekcji powinniście poznać i umieć zastosować te wzory, które tutaj widzicie. Nie jest tego dużo i wbrew pozorom nie jest to takie trudne, jakby się mogło wydawać. Wiecie co? Ja sobie tak pomyślałam teraz, że może byśmy się przestawili na Desmos. Pokażę Wam, jak to wygląda w Desmosie. Tam się wszystko rusza i to jest bardzo przyjemne, dobra? I teraz tak, jeśli ja sobie wpiszę jakąś funkcję, yy, jeszcze nie znacie zależności funkcji kwadratowych i funkcji liniowych, natomiast ja sobie tutaj mogę z tego skorzystać mimo wszystko, z pewnego takiego wzoru. I napiszę sobie f od x, czyli funkcja od zmiennej x, równa się x kwadrat. Pojawiła nam się parabola, jest to funkcja kwadratowa. I teraz pytanie jest, co ja mogę zrobić, żeby tę funkcję przesunąć po osi Y, czyli albo do góry, albo do dołu. Będzie nam łatwo to zrozumieć, łatwiej, dużo łatwiej będzie nam to zrozumieć, jak wstawimy sobie tutaj tabelę. Wstawiam sobie tabelę, dodaję tabelkę. I zamiast y jeden tutaj wpiszę f od x jeden. Jak widzicie, sam Desmos przelicza mi tutaj wartości i nanosi punkty. Czyli dla x równego jeden ta funkcja, czyli jak tutaj sobie podstawię jedynkę pod ten x, no to jeden do kwadratu to jest jeden. I dlatego tutaj jest wyplute jeden. Czyli to jest to, co wrzucam do naszej maszyny, to jest to, co maszyna mi wypluwa, tak? Czyli tutaj będę miała te moje Snickersy, Marsy i Coca-Colę, tak? A tutaj są te numerki, które ja wrzucam. Jeśli wstawię dwa, to funkcja wyrzuci mi cztery, no bo do drugiej potęgi podniesiona dwójka to cztery. Mogę sobie tutaj ten wykres oddalić, przesunąć, żeby dostrzec jeszcze inne punkty. Jak wstawię sobie do tej tabeli trzy, no to będę oczekiwać, że dostanę dziewięć, tak? No bo trzy do potęgi drugiej to dziewięć. Zgadza się. Znowu dostałam kolejny punkt. Jest to tylko ta część dodatnia tej funkcji, więc tutaj chciałabym też ująć punkty, które są po przeciwnej stronie, więc mogę wstawić sobie oczywiście minus jeden, minus dwa i minus trzy. Dostałam punkt. Co ja muszę zrobić? Teraz zastanówcie się, żeby dostać punkt, żeby ten punkt, który jest w tym miejscu, dwa, cztery, znalazł mi się tu.
Na dwa, siedem. Ja sobie to tutaj wpiszę, taki punkt chcemy. Ja bym chciała, żeby ten punkt, który jest tu, znalazł się w tym miejscu. Co mi się zmienia w tym punkcie? Która wartość mi się zmienia? Y mi się zmieniają z czterech na siedem. Czyli tak naprawdę ja do Y muszę dodać trzy. Rozumiemy? Czyli jeśli bym chciała teraz, żeby każdy z tych punktów, które tutaj mam na fioletowo zaznaczone, przesunął mi się o trzy do góry, czyli tak jakbym chciała każdy możliwy punkt z tej funkcji przesunąć o trzy do góry, tak? To znaczy, że ja w tej tabeli, którą tutaj mam, tam gdzie mam jeden, cztery, dziewięć, jeden, cztery, dziewięć, musiałabym do każdej z tych wartości dodać trzy. Popatrzmy. Napisałam sobie tutaj w tej tabeli, jak sobie widzieliście, ja to przesunę, żeby było widać. To znaczy, że ja do tych y, bo to jest mój x, prawda? To jest moje y. Pamiętamy, że f od x jeden to jest tak jak y, wartość y, tak? Więc to są moje x, to są moje y. Jeśli chcę przesunąć całą tę funkcję o trzy do góry, to ja do tych wszystkich y muszę dodać trzy. Czyli tak naprawdę do tej wartości, która była w tym miejscu na fioletowo, dodaję trzy. jeden dodać trzy to cztery. cztery dodać trzy to siedem. dziewięć dodać trzy to dwanaście. jeden dodać cztery to cztery i tak dalej. Widzimy to? Żeby była jasność tutaj w tych punktach, to może ja je poukładam tutaj, te x-y moje poukładam e, po kolei. Czyli najpierw sobie zrobię minus trzy, e, minus dwa, minus jeden, zero jeszcze wstawię, e, jeden, dwa i trzy. Mam kolejno te punkty. Fioletowe, to co jest tutaj w tej tabeli, to są te punkty, które są w tym miejscu. Natomiast czarne to jest przesunięcie do góry. Czyli każdy z tych y poszczególnie, czyli na przykład punkt minus trzy, dziewięć, po dodaniu do y trzy przesunął mi się w to miejsce. Punkt minus dwa, cztery po dodaniu do y trzy przesunął mi się w to miejsce. Minus jeden, jeden przesunął mi się w pionie do góry o trzy, zero, zero przesunęło mi się w pionie do góry o trzy, jeden, jeden przesunęło mi się w pionie do góry o trzy, dwa, cztery przesunęło mi się w pionie do góry o trzy, trzy, dziewięć też mi się przesunęło w pionie do góry o trzy. Skoro tak, to spójrzcie, nam się już tutaj wytworzył pewien wzór. To znaczy, żeby przesunąć tę funkcję x kwadrat do góry całą funkcję, całą tą czerwoną linię chcę przesunąć do góry o trzy. To znaczy, że ja do każdego y w tej funkcji muszę dodać trzy. Czyli wzór to będzie do całej funkcji, będę musiała dodać trzy. Czyli żeby stworzyć taką linię tutaj, żeby ona nam się tu pojawiła, czyli wykres funkcji, który będzie łączył nam te czarne kropki, to co ja powinnam wpisać tutaj? Oczywiście muszę tutaj wstawić, że moja cała funkcja, czyli mój cały wzór funkcji, czyli to f od x, tak jak zresztą tutaj napisałam, dodać trzy. Teraz widzimy, że ta funkcja, która była czerwona, przesunęła nam się do góry o trzy i są to właśnie te wszystkie punkty czarne są połączone teraz zieloną linią, zielonym wykresem. I właśnie na tym to polega. Każdą funkcję, jeśli ja będę chciała przesunąć do góry, to w zależności od to, o ile jednostek chcę ją przesunąć, to tyle muszę do niej dodać. Do tego, co już mi wypadło, do tego, co już mi wypadło, to jest to, co mi wypadło tutaj na fioletowo, przypominam, muszę dodać jeszcze trzy. Dlatego ten wzór właśnie w ten sposób będzie wyglądał i będziemy się do niego odnosić. To teraz pomyślmy, co ja powinnam tutaj napisać, jeżeli chcę tę moją czerwoną funkcję, tę pierwotną funkcję, którą tu miałam, przesunąć w dół o pięć jednostek. Czyli jeżeli ja będę chciała teraz tę funkcję przesunąć w dół, to ja od całej funkcji, od całego wzoru, czyli od całej, całej mojej funkcji f od x, muszę odjąć pięć. I jak widzimy, ta funkcja nam się przesunęła w dół o pięć, tak? Czyli tak jak mieliśmy tutaj dwa, cztery, to on nam się tu przesunął na dwa minus jeden do tego punktu. Mieliśmy zero, zero, taki punkt mieliśmy, teraz będziemy mieć zero, pięć, o pięć jednostek w dół. Żeby Wam pokazać jeszcze, w jaki sposób to działa i że to właśnie działa tak, że to do całości, całości y się dodaje lub odejmuje, ja mogę tutaj napisać jakąś inną funkcję. Na przykład mogę sobie napisać x, e, dwa x, o, proszę bardzo, minus trzy. Widzicie? Już nam się stworzyły trzy funkcje. Czerwona to jest ta pierwotna. Zobaczcie, ja wyłączę na chwilę zieloną i wyłączę na chwilę fioletową. I kropki też powyłączam. Mamy taką funkcję, ona nam się tutaj stworzyła. Tabelka, jak widzicie, mówi nam o tych punktach. Ja sobie mogę też te punkty kolorystycznie zmienić. To jest funkcja czerwona, ta wyjściowa. Jeśli wstawię minus trzy tutaj, to minus trzy razy dwa to jest minus sześć i minus sześć minus trzy to jest minus dziewięć. On nam tutaj ładnie to policzył. Czyli dla minus trzy, jeden, dwa, trzy, ja dostanę minus dziewięć, to jest ten punkt. Podstawiłam kilka innych punktów, dostałam taki wykres.
Co zrobić, żeby funkcję przesunąć o trzy do góry? No trzeba do każdego y, czyli do y minus dziewięć, minus siedem, minus pięć, minus trzy, minus jeden, jeden i trzy, dodać trzy. Czyli uzyskam punkt trzy, sześć, dwa, cztery, jeden, dwa, zero, zero, minus jeden, minus dwa i tak dalej. Co zresztą wskazuje nam właśnie ta tabelka. Jak przesunęłam, to teraz mogę połączyć je linią. Zmieńmy kolor sobie na czarny. I mam tę funkcję z przesunięciem o trzy jednostki do góry. I tak samo mogę mieć z przesunięciem w dół. Każda, każdy z tych punktów, jeśli odejmę od każdego z tych punktów, patrząc przez pryzmat Y, odpowiednią ilość jednostek, czyli w tym momencie pięć, to nam się stworzy taka fioletowa linia. Przejdźmy w takim razie do Waszego podręcznika. Spójrzmy na zadanie pierwsze. Dany jest wykres funkcji. Naszkicuj wykres funkcji g i podaj jej zbiór wartości. Ten czerwony wykres funkcji to jest wykres funkcji f od x. To jest czerwony wykres. Dobrze. Mamy niebieski wykres funkcji g. Trzeba go narysować teraz. Jak to zrobić? Trzeba przesunąć czerwony wykres o dwie jednostki do góry. Dwie jednostki do góry, tak jak mamy tutaj w naszym wzorze napisane. Czyli każdy punkt z czerwonej funkcji muszę przesunąć o dwie jednostki do góry. Jeśli miałam ten punkt tutaj, to on się przesunie o dwie jednostki do góry, będzie w tym miejscu. Ten punkt będzie w tym miejscu. Ten szczególny punkt będzie w tym miejscu. Ten kratowy punkt minus jeden, zero będzie o dwie jednostki w górę. Ten też szczególny punkt zero, dwa pójdzie nam o dwie jednostki do góry, on wyląduje nam w tym miejscu. Ten punkt też jest kratowy jeden, jeden, pójdzie o dwie jednostki do góry, będzie tu. I jeszcze możemy sobie wziąć ten punkt kratowy, to jest cztery minus dwa, pójdzie nam do góry, będzie w tym miejscu. Połączmy sobie teraz te punkty i zobaczymy, gdzie nam ta funkcja się przesunęła i jak ona teraz wygląda. To jest wykres funkcji g od x.
z podpunktu A. Weźmy sobie teraz jeszcze podpunkt C, może na żółto. Ta funkcja g od x jest przesunięta o trzy jednostki do dołu. Czyli znowu biorę sobie i patrzę na tą funkcję czerwoną i każdy z punktów przesuwam o trzy jednostki do dołu. Mogę sobie wziąć na przykład ten punkt i przesunąć go o jeden, dwa, trzy jednostki do dołu. Ten punkt jest szczególny, bo jest tutaj załamanie tej funkcji, więc też ten szczególny punkt przesuwam. Ten też jeden, dwa, trzy, o trzy jednostki do dołu. I na przykład ten jeden, dwa, trzy. Łączę punkty i dostaję wykres funkcji z podpunktu C. Jaki jest zbiór wartości funkcji niebieskiej? Zbiór wartości, czyli wszystkie y, które będziemy spotykać w tej funkcji. Największy y, jaki mogę spotkać, to w niebieskiej jest jeden, dwa, trzy, cztery. To jest mój maksymalny y. Wyższych nie mam, ale mam niższe. Czy mam ograniczenie od dołu? Nie mam. To znaczy, że funkcja od dziedziny, czyli zbiór wartości, to y należące od minus nieskończoności do czterech włącznie. Dla czerwonej maksymalne y to dwa, czyli znowu zbiór wartości funkcji to y, wszystkie y od minus nieskończoności do dwóch. I dla żółtej y należące od minus nieskończoności do minus jeden. Zróbmy sobie ćwiczenie pierwsze teraz. Stosując odpowiednie przesunięcie wykresu funkcji x w module, naszkicuj wykres. Podpunkt A. Przesunięcie o dwie jednostki do góry, podpunkt B. Przesunięcie dwie jednostki w dół, podpunkt C. Przesunięcie o trzy jednostki w dół i podpunkt D. Przesunięcie o pół jednostki do góry. Zobaczmy, jak to będzie wyglądało. Przede wszystkim potrzebujemy widoku w kratkę.
A po drugie potrzebujemy narysować sobie układ współrzędnych. Jak będzie wyglądał wykres ten pierwotny, jak ja to zawsze mówię, czyli od którego wychodzimy? Powinniście bez zastanowienia umieć go narysować. Ćwiczyliśmy sobie to na poprzednich zajęciach, rysowanie tego wykresu. Zwracałam Wam uwagę na to, że jest to bardzo ważna rzecz, żeby umieć go narysować. Jeśli ktoś tego nie potrafi, powinien sobie zrobić tabelkę. W tabelce podać kilka punktów. Będą to punkty kratowe, te, które tutaj zaznaczam. Po zaznaczeniu kilku takich punktów powinniście bez problemu wyrysować wykres tej funkcji. Przesunięcie o dwie jednostki do góry. Podpunkt A zrobimy sobie na pomarańczowo. Przesuwam ten punkt zero, zero o dwie jednostki do góry i on wypadnie w tym miejscu. Przesuwam sobie punkt jeden, jeden o dwie jednostki do góry i on wypadnie w tym miejscu. Rysujemy taki wykres. Łączę te punkty i dostaję właśnie wykres y równa się wartość bezwzględna z x plus dwa. Podpunkt C o trzy jednostki w dół. Kilka z tych punktów przesuwamy oczywiście o trzy jednostki w dół. Łączymy te punkty i dostajemy wykres podpunktu C. Zróbmy sobie podpunkt A z zadania drugiego. Naszkicuj wykres funkcji f, czyli tego, co mamy tutaj napisane. Następnie wykresy funkcji f od x plus jeden i f od x minus dwa. Czyli krótko mówiąc, trzeba ten niebieski tutaj zaznaczony przeze mnie wzór przesunąć w przypadku pierwszym o jeden do góry, w przypadku drugim o dwa do dołu. Przypomnijmy sobie, jak narysować wykres funkcji i każdą z tych części muszę rozpatrzeć w odpowiednim przedziale. Najpierw sobie rysujemy pierwszą linijkę tej funkcji. dwa. dwa jest na przestrzeni od minus nieskończoności do minus jedynki, czyli dla takich x-ów wartość mojej funkcji jest stała i jest to dwa. Czyli Do minus jedynki, minus jedynka jest w tym miejscu. Wartość ma być cały czas stała i ma być dwa. Czyli ja sobie rysuję tutaj linię prostą na wysokości dwójki do tego momentu. Drugą linijkę rozpatrujemy sobie i widzimy, że tu jest moduł z dwóch x'ów, czyli wartość bezwzględna z dwa x na przestrzeni, czyli dla x'ów od minus jedynki do dwóch włącznie. Jeśli ja sobie podstawię krańce tego przedziału tu w to miejsce, to dostanę dwa razy minus jeden, to jest minus dwa, ale wartość bezwzględna z minus dwóch to dwa. Dlatego dla minus jedynki mam dokładnie tę samą wartość, co z poprzedniej funkcji. To jest ta wartość. Napiszmy sobie tutaj, że dwa razy minus jeden w wartości bezwzględnej daje nam dwa. Mogę sobie podstawić jeszcze zero, czyli dwa razy zero w wartości bezwzględnej da mi zero i sprawdźmy jeszcze dla dwójki. dwa razy dwa w wartości bezwzględnej daje mi cztery. Czyli mam drugi punkt to jest zero, zero, taki punkt. I dla dwóch mam cztery, więc to będzie dla dwóch dostanę jeden, dwa, trzy, cztery. Tu. Łączę sobie te punkty ze sobą i patrzę na trzeci podpunkt. Od dwóch do plus nieskończoności wartość jest stała i równa jest cztery. jeden, dwa, trzy, cztery. Od tego momentu do plus nieskończoności wartość jest stała i jest równa cztery. Tak wygląda mój wykres funkcji f od x. Teraz chciałabym narysować wykres funkcji g od x, który jest w tym miejscu. Jest to przesunięcie mojej niebieskiej funkcji o jedną jednostkę do góry. Czyli dodaję do każdego y jeden i moje szczególne punkty, czyli te przesuwają się tutaj. Łączę je i dostaję wykres funkcji g od x.
Pozostał nam jeszcze wykres h od x. Tu na zielono sobie zaznaczam. Jest to f od x, czyli ta niebieska, o dwie jednostki przesunięta w dół. Ten punkt będzie w tym miejscu, ten w tym, a ten w tym. Łączę i dostaję wykres funkcji, wykres h od x. Dziękuję Wam za dzisiejszą lekcję.